Hej, hej! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o biegunkach infekcyjnych. Wiadomo, że to nic przyjemnego, ale na szczęście w Europie, gdzie mamy sensowny dostęp do opieki zdrowotnej i czystej wody, biegunki najczęściej nie są stanem zagrożenia życia, lecz jedynie przejściową niedogodnością. Biegunka to stan infekcyjny, który może być wywołany przez toksyny bakteryjne, same bakterie, wirusy czy też pasożyty. Charakteryzuje się on zmianami w konsystencji stolca, staje się on półpłynny lub płynny, zwiększa się częstość oddawania stolca do 3 i więcej w ciągu dnia. Niektórzy w podręcznikach również wymieniają zwiększoną masę wydalanego stolca w ciągu doby. Chociaż szczerze powiedziawszy, ja nigdy nie wpadłbym na pomysł, żeby ważyć ilość stolca, ale widać, autorzy podręczników mają ciekawsze pomysły ode mnie. Obecność patologicznych domieszek jak krew czy śluz wskazują na to, że mamy do czynienia z biegunką. Ponadto często biegunce towarzyszą nudności i wymioty, a niejednokrotnie również gorączka i bóle brzucha. W zależności od długości trwania biegunki dzielimy je na ostre, jeżeli trwają poniżej 14 dni, oraz na przewlekłe, jeżeli trwają powyżej 14 dni. Jeżeli chodzi o przedłużające się mocno biegunki, biegunki o podłożu infekcyjnym, np. kryptosporydiami, to są takie pasożyty, to istnieje spore ryzyko, że u pacjenta występują jakieś zaburzenia odporności, np. trwająca powyżej 30 dni biegunka wywołana przez kryptosporydia jest jedną z objawów klasy B, jeżeli chodzi o AIDS, dlatego warto pamiętać, że przedłużające się długie biegunki mogą wskazywać na pewne niedobory odporności u pacjenta. Biegunka w przebiegu zakażenia może powstawać w zupełnie różnych mechanizmach. W przypadku mechanizmu enteroinwazyjnego bakterie wnikają do środka enterocyta, namnażając się i wywołując stan zapalny, który prowadzi do owrzodzeń i krwawień w jelitach, przez co w kale może znajdować się krew oraz śluz. Jeżeli chodzi o mechanizm enterotoksyczny, to toksyny wytwarzane przez bakterie wiążą się z receptorami na powierzchni enterocytów, wpływając na produkcję wtórnych przekaźników takich jak cykliczny AMP czy cykliczny GMP, a ostatecznie wpływając na kanały i transportery na powierzchni enterocyta. Zostaje wzmożona sekrecja chlorków do światła jelit, a jednocześnie zablokowana resorpcja sodu, a razem z nim wody, i efektem tego jest również wodnista biegunka. Mechanizm enterocytotoksyczny to już wyższa szkoła jazdy, ponieważ te toksyny wytwarzane przez bakterie, one nie tam, że jakoś tam się bawią z receptorami, one po prostu niszczą enterocyty, które uwalniają swoją zawartość do światła jelit, czyli po prostu cytoplazmę, która zawiera sporo elektrolitów, a ponadto rozwalone są enterocyty, więc nie resorbują wody ze światła jelit, co również prowadzi do niezłej biegunki.
Ostatni mechanizm to mechanizm enteroadherencji, związany jest z przylepianiem się bakterii do światła jelita, a bakterie te tworzą taką zwartą warstwę, tak zwany biofilm, przez co zmniejszają zdolność enterocytów do resorpcji wody czy innych substancji, a wiecie doskonale, czym to się kończy. Biegunki mogą prezentować się naprawdę przeróżnie. Najczęściej mamy do czynienia jednak z biegunkami wodnistymi, które nie zawierają żadnych patologicznych domieszek. Najczęściej wywołują je wirusy, ale również niektóre bakterie jak Clostridium difficile, Bacillus cereus czy Escherichia coli typu enteropatogennego i enterotoksycznego. Historycznie pamiętamy również epizody niesamowicie nasilonych wodnistych biegunek, które były wywoływane przez Vibrio cholerae. Warto pamiętać taki faktoid, bo jest bardzo lubiany do testowania na różnych egzaminach, że po fazie intensywnych wodnistych biegunek w kale właśnie osoby chorej na cholerę znajdują się strzępki błony śluzowej jelit, które mają białawy kolor i dodatkowo właśnie ten cały kał ma taki rybi zapach i nazywane jest to stolcem ryżowym, więc keep in mind, stolec ryżowy to jest cholera po prostu. Krwisto-śluzowe biegunki, którym często towarzyszą intensywne bóle brzucha czy też bolesne parcia na stolec, nazywane są często dyzenteriami czy też czerwonkami, chociaż tak naprawdę chorobę nazywaną czerwonką wywołują dwa patogeny. Pałeczki z rodziny Shigella, które wywołują czerwonkę bakteryjną, lub Entamoeba histolytica, to jest właśnie taka ameba wywołująca czerwonkę amebową. Jednak podobne objawy mogą również dawać infekcje innymi patogenami. Warto wspomnieć o salmonelli, yersinii, które zostaną omówione w dalszej części odcinka. Niekiedy towarzyszą biegunce wymioty i te wymioty są tak naprawdę dominującym objawem i najczęściej wynikają z zatrucia toksynami bakteryjnymi, najczęściej gronkowca złocistego, które spożywamy razem z pokarmami, czy też infekcją Bacillus cereus, typem wymiotnym właśnie tej bakterii. Jeżeli chodzi o zatrucie toksynami, to objawy nie utrzymują się z reguły dłużej niż 12 godzin. Warto mieć na uwadze typowy zespół durowy, który jest wywoływany przez bakterie Salmonelli typu typhi i paratyphi, gdzie biegunce towarzyszy również wysoka gorączka, hepatosplenomegalia, limfadenopatia, objawy neuropsychiatryczne, czy też względna bradykardia, czyli akcja serca poniżej 100, mimo tego, że gorączka jest bardzo wysoka. I właśnie temu inwazji jelit dodatkowo może towarzyszyć rozsiew i ogólnoustrojowa infekcja, ale również o salmonelli powiem w kolejnej części tego odcinka. Jeżeli chodzi o biegunki wywoływane przez wirusy, to najczęściej, właśnie zwłaszcza w populacji dzieci malutkich, takich poniżej 5 lat, prym wiodą rotawirusy. Ponadto inne wirusy wywołujące biegunki to norowirusy, czasami też nazywane norwowirusami, bo ogólnie cała nazwa tej rodziny wirusów to wirusy Norwalk oraz też właśnie adenowirusy.
Do zakażenia wirusami najczęściej dochodzi na drodze fekalno-oralnej przez pokarm i z człowieka na człowieka. W każdym razie w przypadku infekcji wirusowych, jak już wspomniałem, biegunki mają najczęściej postać wodnistą z towarzyszącymi wymiotami, bólami brzucha czy stanem podgorączkowym. U dorosłych często objawy nie są jakoś mocno nasilone, za to u malutkich dzieci takie intensywne biegunki mogą doprowadzić do odwodnienia i ciężkiego stanu ogólnego, dlatego też nasze postępowanie zależy w dużej mierze od stanu dziecka, stopnia odwodnienia, a w przypadku przewlekłych i ciężkich stanów również hospitalizacji wymagają te dzieciaki i wtedy wykonuje się badania diagnostyczne, które najczęściej potwierdzają infekcję rotawirusem czy też innymi wirusami, a polegają one na wykrywaniu antygenów wirusowych właśnie w kale pacjenta. Jeżeli chodzi o leczenie, to leczymy zazwyczaj objawowo, przede wszystkim nawadniamy, uzupełniamy elektrolity. W infekcjach wirusowych zawsze warto pomyśleć o dorzuceniu probiotyków. Tylko błagam, niech to będą probiotyki z prawdziwego zdarzenia, które są lekami, a nie suplementami diety. I właśnie bardzo fajną prasę mają takie, które zawierają Bacillus rhamnosus czy Saccharomyces boulardii. Często również dobrze działa diosmektyt, czyli tak zwana nasza smekta, którą uwielbialiśmy będąc dziećmi, która po prostu smakuje masakrycznie. Ale mam dla Was taki trik, jak z tą smektą sobie poradzić. Mianowicie, żeby dzieciak ze smakiem zjadł, no to można po prostu to rozgnieść w bananie i dzieciak nawet się nie zorientuje, że się nażarł smekty. Smaczek mu gituwa, bo bananowy, jest zadowolony i my też jesteśmy zadowoleni, bo udało się w dzieciaka to wcisnąć. Jeżeli chodzi o rotawirusa, to istnieją na niego szczepionki, które należą do szczepień zalecanych. Zazwyczaj w zależności od firmy produkującej szczepionki podaje się od 2 do 3 dawek bardzo małym maluszkom, tak aby wszystkie dawki szczepionki zostały podane do ukończenia 26 tygodnia życia, co właśnie zapobiega rozwojom właśnie takich bardzo ciężkich biegunek, które czasami mogą prowadzić do wstrząsu, ciężkiego odwodnienia, stanu zagrożenia życia dla takich małych dzieciaczków. W przypadku badania pacjenta z biegunką bardzo ważne jest ogólne wrażenie, jakie sprawia chory, czy występują zaburzenia świadomości, np. wynikające z odwodnienia. To szczególnie ważne w przypadku małych dzieci, ewentualne splątanie, podsypianie, temperatura ciała, np. gorączka towarzyszy często biegunkom, jak jest tętno, ciśnienie, czy nie ma objawów wstrząsu, jaki jest rytm oddychania, bo przyspieszony oddech może wskazywać na kwasicę metaboliczną, która właśnie wynika z biegunki. Bo kojarzycie, soki jelitowe, żółć mają sporo wodorowęglanów, które uciekając wciąż z treścią biegunkową doprowadzają do utraty zasad, czyli wychodzi z tego kwasica. Więcej o kwasicach możecie dowiedzieć się z cyklu o równowadze kwasowo-zasadowej, którą właśnie podlinkowuję tutaj na kanale. Poza tym warto zajrzeć do dzioba, jakie są śluzówki, czy język, czy nie są przesuszone. U maluszków, tych takich mega maluszkowatych, warto również zbadać ciemiączka, czy mogą, bo właśnie w bardzo odwodnionym stanie może być to ciemiączko wklęśnięte.
Jedne z istotniejszych badań przy biegunkach to ocena stopnia odwodnienia, w tym badanie powrotu włośniczkowego, który polega na ucisku skóry przez przynajmniej 5 sekund, a następnie mierzenie czasu, jaki jest potrzebny, aby zbladły obszar skóry ponownie nabrał różowego koloru. Czas powrotu, który wynosi powyżej 2 sekund, uznaje się za nieprawidłowy. Istnieją różne techniki badania powrotu włośniczkowego: ucisk na płytkę paznokciową, na palec dłoni, na powierzchnię klatki piersiowej na mostku. Z badań, które miały pokazać, które miejsce jest najlepsze, link podam poniżej, wychodzi, że tak naprawdę najsensowniej jest badać to na palcach dłoni, daje to najbardziej wiarygodny, powtarzalny wynik. Dodatkowo badanie fałdu skórnego jest dosyć istotne w badaniu odwodnienia, gdzie na bocznej powierzchni skóry brzucha, mniej więcej na wysokości pępka, chwytamy pomiędzy palec wskazujący a kciuk właśnie fałd skóry, który po puszczeniu w prawidłowym stanie nawodnienia powinien od razu jakby zniknąć, się rozprostować. Natomiast w przypadku odwodnienia fałd może się nie rozprostować od razu, lecz właśnie może przez chwilę stać. Na poniższym wideo pokażę Wam, w jaki sposób można zbadać, ocenić powrót włośniczkowy właśnie na bazie badania palca. Ostatecznie najlepszym kryterium oceny ciężkości odwodnienia jest mierzenie po prostu masy ciała i zmian masy ciała. Jeżeli chodzi właśnie o zmianę masy ciała poniżej 3% wyjściowej, jest to właśnie minimalne odwodnienie, pomiędzy 3 a 9 jest to odwodnienie umiarkowane, natomiast powyżej 9% masy ciała zmiana jest to odwodnienie ciężkie, które jest wskazaniem również do hospitalizacji. Jak wiadomo, częściej właśnie jeżeli chodzi o małe dzieci, które są często ważone, no to lepiej można to ocenić. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, to często te osoby po prostu nie mierzą, nie ważą się i nie wiedzą w ogóle, jaką mają masę ciała, więc ciężko ocenić, w jaki sposób ta masa się zmieniła. W leczeniu biegunek i odwodnienia podstawowe znaczenie ma płynoterapia doustna. Najlepiej tę rolę spełniają hipoosmotyczne preparaty elektrolitowe i nie jest zalecane pojenie hiperosmotycznymi płynami, np. sokami. Niektóre małe dzieciaki mają w ogóle biegunki od picia dużej ilości soków, w ogóle jakby nie na bazie infekcyjnej, tylko po prostu dlatego, że są to tak hiperosmotyczne też płyny. Na samym początku intensywne nawadnianie jest najważniejsze, ale następnie ważne jest, żeby po prostu poić dziecko zgodnie z jego dobowym zapotrzebowaniem na płyny. Zapamiętajcie tą tabelkę, bo jest ona bardzo istotna zarówno przy dawaniu dziecku picia, jak również płynoterapii w razie stanów ciężkich, gdzie stosujecie płynoterapię dożylną. Zasada jest prosta, jeżeli dziecko waży do 10 kg, to na każdy kilogram dostaje 100 ml płynów w ciągu doby. Jeżeli waży między 10 a 20 kg, to na starcie dostaje 1000 ml plus 50 ml na każdy kilogram powyżej 10 kg. Na przykład, jeżeli dziecko waży 12 kg, to dostaje 1000 na start i jeszcze te 2 kg ma powyżej 10, czyli 2 razy 50, czyli 100 ml dodatkowe, czyli w sumie 1100 ml taki dzieciok dostanie. Natomiast jeżeli dzieciok czy jakiś dorosły waży powyżej 20 kg, no to na start dostaje 1500 ml płynów i 20 ml na każdy kilogram powyżej właśnie 20 kg i właśnie w podobny sposób to wszystko liczymy. Jeżeli chodzi o dietę, to warto karmić dziecko tym, co lubi i chce jeść, ale warto pamiętać, żeby dawać mniejsze porcje częściej. Są też właśnie jeszcze takie pomysły, żeby jednak to były lepiej takie jakieś kleiki skrobiowe, jakieś marchewki, marchwianki, czy jakieś banany, które by właśnie pomagały, działały też właśnie przeciwbiegunkowo i pomagały, ale ważne jest to, żeby dziecko jak najszybciej też zacząć ponownie żywić. Bardzo istotna jest świadomość, kiedy pacjenta z biegunką należy skierować do szpitala, ponieważ czasami może to stanowić po prostu taka biegunka stan zagrożenia życia. Przede wszystkim wstrząs, który może objawiać się tachykardią, spadkiem ciśnienia skurczowego poniżej 90 mm słupa rtęci, czy też jako zmniejszenie amplitudy wypełnienia tętna. No bo na przykład w przypadku ciśnienia skurczowego poniżej 60 mm słupa rtęci, to właśnie tętno na tętnicy promieniowej może być zupełnie niewyczuwalne. Inne ze wskazań do hospitalizacji to ciężkie odwodnienie, definiowane jako zmiana masy ciała o 9%, czy też zaburzenia neurologiczne, takie jak podsypianie właśnie, utrudniony kontakt, czy też uporczywe żółciowe wymioty, które sprawiają, że leczenie płynoterapią doustną może być nieskuteczne. Warto mieć też na uwadze warunki społeczne, na przykład czy to nie jest samotna seniorka, albo senior zaniedbany, czy też dziecko zaniedbywane przez rodziców, gdzie rodzice nie ogarniają albo nie chcą ogarniać tego, żeby należycie je poić, należycie się dzieckiem zająć. Dlatego często właśnie też takie osoby, tacy pacjenci wymagają hospitalizacji. Właśnie również też czasami intensywne wymioty, biegunki mogą być związane z pewnymi stanami, które wymagają interwencji chirurgicznej, bo to też często towarzyszą temu gorączki, boleści brzucha. Nie wiadomo, czy to mogą być jakieś perforacje, jakieś skręty, jakieś niedrożności, czy zapalenie wyrostka robaczkowego, no jakby całe spektrum rzeczy, które może właśnie być w kwestii chirurgicznej. Również jeżeli podejrzewamy taki stan, to warto skierować właśnie pacjenta do szpitala. W tym odcinku powiedziałem już sporo o tym, czym tak naprawdę jest biegunka, w jaki sposób ją definiujemy, jakie typy biegunki mogą być. Również sporo powiedziałem o biegunce wirusowej i ogólnym badaniu pacjenta z biegunką i ogólnym leczeniu o płynoterapii w przypadku biegunek.
Natomiast w kolejnej części filmu zajmę się dokładniej opowiedzeniem Wam o niektórych typach bakterii, które często również wywołują biegunki. Opowiem o Yersiniach, opowiem o Clostridium difficile, o Salmonelli, o typach właśnie, które nie wywołują zespołu durowego, lecz właśnie biegunki, oraz o durowych, czyli Salmonelli typhi i paratyphi, które właśnie wywołują charakterystyczny zespół durowy, a dużo rzadziej wywołują biegunki. I na koniec opowiem o wrednej wiedźmie Shigelli. Jeżeli ktoś z Was w młodości oglądał Władców Much, to właśnie chłopaki znaleźli się masowo w szpitalu wszyscy razem, ze względu na to, że zła wiedźma Shigella po prostu wywołała u nich zbiorową srakę. Tymczasem dziękuję za ten odcinek. Widzimy się w części drugiej filmiku o biegunkach infekcyjnych. Dzięki bardzo za ten odcinek. Zapraszam do obejrzenia innych odcinków na kanale, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał, klikając w guziczek. Możesz również zostać moim patronem i wesprzeć mnie w tworzeniu filmów. Do zobaczenia.